Chciałbym dziś poruszyć temat zaufania. Po części dlatego, że bardzo narzekamy, że Polska jako kraj to jest miejsce, w którym tego zaufania jest bardzo niewiele, a po drugie, że wydaje się, że zaufanie i współpraca są w dzisiejszym świecie coraz bardziej potrzebne i właściwie bez zaufania najprostsze czynności w rodzaju przejazd autobusem, przecież wtedy ufamy kierowcy, czy pobranie pieniędzy z bankomatu, gdzie właściwie ufamy maszynie, prawda, że ona nam wyda zadeklarowaną kwotę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Otóż właśnie okazuje się, że bez zaufania najprostsze codzienne czynności są niemożliwe i że coraz więcej mamy takiej potrzeby ufać nawet ludziom i technologiom czy mechanizmom, których nie znamy i na które nasz wpływ jest bardzo mały, jeśli nie żaden. Pierwsze, chyba warto się zastanowić właśnie, co to jest to zaufanie, prawda? Bo pewnie inne jest zaufanie w rodzinie, inne jest zaufanie właśnie do technologii, inne jest zaufanie do ludzi w ich profesjonalnych rolach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że po pierwsze jest w tym coś z przewidywalności, a po drugie jest też w tym coś z tego, żeby się wywiązywać z podjętych zobowiązań, prawda? Właściwie godnym zaufania jesteś wtedy, kiedy po pierwsze wywiązujesz się z podjętych zobowiązań, które są jakoś jasne dla obu stron, a po drugie, kiedy jesteś w imię właśnie tych uzgodnionych zasad dla wszystkich przewidywalny. Jest taka dobra zasada, żeby jak się na coś narzeka, zaczynać od siebie i żeby się zanim zacznę narzekać, że tak ciężko komuś zaufać, żeby się zapytać, na ile ja jestem godzien zaufania w ważnych i mniej ważnych dla mnie relacjach. Jest takie bardzo mądre powiedzenie, właściwie już klasyczne i trudno mi nawet przywołać, skąd je pamiętam, że największą karą kłamcy jest to, że nikomu nie potrafi zaufać, prawda? I myślę, że to gdzieś jest refleksja, którą warto potraktować bardzo poważnie, także w kontekście samego siebie, prawda? Czyli w tym sensie uczę się ufać innym także przez to, że sam się okazuję godnym zaufania. Kolejna rzecz, która budzi wiele dyskusji, to jest kwestia kontroli. Zobaczmy, że pilot może bardzo ufać mechanikom pokładowym, niemniej ma obowiązek, zanim wystartuje, sprawdzić główne mechanizmy maszyny. I mam takie wrażenie, że właśnie dobra równowaga między ufaj i sprawdzaj to też jest coś, czego chyba na co dzień potrzebujemy i też, że warto się uczyć takiej świadomości, że sprawdzam nie po to, żeby kogoś dorwać na błędzie, tylko sprawdzam po to, żeby się upewnić, że jest w porządku. I chyba to jest taka postawa, no właśnie życzliwego człowieka pełnego zaufania. Sprawdza, żeby się upewnić, że jest w porządku. I kolejna rzecz, chyba najtrudniejsza. Myślę, że bardzo wiele osób, które deklarują brak zaufania, często właściwie całościowy, deklarują ten brak zaufania dlatego, że się kiedyś zawiedli mocno i w ważnej sprawie. I myślę, że chyba warto przyjrzeć się także temu, to znaczy, żeby też umieć się podnosić w sytuacji, w której się zawiodłem, prawda? No bo gdyby to było tak, że zawód prowadzi do utrwalonego braku zaufania, to właściwie nikt nikomu by nie ufał. W pewnym sensie jest tak, że nigdy się nie zawieść, to właściwie jest nierealne oczekiwanie od świata. Co powiedziawszy, właściwie sobie i wszystkim życzę, żebyśmy, no właśnie, będąc godnymi zaufania, umieli ufać innym, to naprawdę stworzy lepszy świat.